Witam ze mną na kanale AntyFakty Bartolo, czyli niedoszły zawodnik y, najlepszej federacji freakowej y, w Europie, Royal Division.
Cześć, siemanko. Jakiej Europie, mordo, na świecie?
Na świecie pewnie. Dobra, to zacznijmy od y, takich y, radosnych rzeczy, czyli czy czujesz się oszukany przez y, galę, przez galę, przez właścicieli Royal Division, czyli między innymi Tomka Olejnika, e, Bartka Anaszewskiego oraz wymień tego trzeciego?
U... Maziarz jakoś tak on tam miał.
Bo to też trzeba powiedzieć, że Olejnik, y, mimo tego, jakim jest y, człowiekiem, no troszeczkę chyba dał się wmanipulować to wszystko i został taką tarczą medialną właśnie y, Bartka Anaszewskiego i no bo też trzeba te persony wymienić.
No tak, znaczy ogólnie nie poznałem za dobrze Olejnika, ale z tego, co zdążyłem zauważyć, Olejnik jest taką osobą, że dasz mu gówno na talerzu, nie? I powiesz mu, że ma zrobić o tym story, a ej, siema mordy, słuchajcie, to gówno jest zajebiste, zaraz będę je jadł. To jest, ta, ole, to jest Olejnik.
I to jest taki chyba prosty człowiek.
Mm, tak, za pieniądze zrobi wszystko.
Okej. Czujesz się oszukany przez te trzy osoby?
Bardzo. Znaczy, inaczej, z Olejnikiem nie ustalałem szczegółów. Eee, przez Olejnika nie czuję się oszukany, tylko jest mi żal tego człowieka.
Okej, a te dwie persony?
No to Łukasz też z nim w ogóle nie gadałem, ja o wszystkim gadałem z Bartkiem. Bartek mi wszystko zapewniał, co będzie, ble, ble, ble. No i czuję się najbardziej oszukany przez Bartka, ale też ogólnie jestem zażenowany całą sytuacją. Według mnie oni powinni zrobić tak, że e, widzą, że się już wszystkie hale wysypały, wszystko już poszło w dupę, że tak powiem, e, to oni powinni przełożyć termin tej e, gali.
Okej, co ci zapewnili organizatorzy, co miało być spełnione na tej gali dla ciebie?
<clears throat> Po pierwsze spodnie, yy, przepraszam, ubrania, ubrania miały być zapewnione, tylko jakoś od początku nikt się nie pytał, jakie rozmiary, nie? E, rękawice, mm, tejpy wiadomo, e, catering na konferencji, e, wiadomo, garza plus e, pay-per-view, procent i coś tam jeszcze było?
Coś z tego zostało spełnione?
Tak. Mój narożnik mi kupił kepsa i miałem swój catering.
Okej, a jeśli chodzi o ciuchy?
Musiałem jechać do Decathlonu kupić sobie ubranko.
Okej, dobra. E, Jeśli chodzi o gażę, została ci wypłacona? Jak to było rozwiązane z finansami?
Nie została wypłacona, mają w teorii jeszcze osiem dni, ale z tego, co się orientuję, nic nie dostanę.
Okej, dlaczego?
Z tego powodu, co robię teraz, czyli negatywnie wypowiadam się na temat najlepszej federacji na świecie.
Okej, czy może też tak jak my, tak jak Marcin Malczyński, e, nie wiem kto jeszcze, zostałeś e, Groźbę, czy zostałeś powiadomiony o tym, że zostanie na ciebie złożony pozew?
Tak, zostałem poinformowany o tym, ale najlepsze było to, że on do mnie, mm, właśnie Bartek, że e, dostanę pismo na maila od adwokata, gdzie pełnomocnictwo będzie e, do zobaczenia w kancelarii. Zapytałem się o nazwisko tego adwokata, powiedział, że ma siedzibę w rynku. Zapytałem o nazwisko tego adwokata, no to nie był w stanie mi powiedzieć, więc po prostu mu powiedziałem wprost, po prostu, po prostu go nie masz. Nie zaprzeczył, nie potwierdził, nie? Powiedział, że wszystkiego się dowiem w swoim czasie.
Uważasz, że nie mają pieniędzy, żeby wytaczać procesy?
Wydaje mi się, że oni e, będą musieli sprzedać swoje e, zajebiste samochody, żeby e, sfinansować adwokata.
Jakie, jakie to samochody?
Opel Insignia w kombi i jakiś tam Mercedes, nie? Bo wiecie, bez gwiazdy nie ma jazdy.
Okej. Jaką masz teraz y, opinię po tych wszystkich zachowaniach, po tych wszystkich wydarzeniach właśnie o Anaszewskim i Mag-
Wiesz co, ludzie mi na Insta, na Priv i w komentarzach na YouTubie e, piszą wprost, czyli tak jak byłem na plakacie. Bartolo olbrzymi knurze, Bartolo olbrzymi knur, gdzie e, ja nie zatwierdziłem tego plakatu w żaden sposób, powiedziałem, że mi się to nie podoba, to Bartek mi do mnie, wiesz co, bo to jest, żeby te, ta gala się sprzedała, żeby to było medialne. E, tak samo z wagą zostałem, e, zostało oszukane, ponieważ ja ważę dziewięćdziesiąt sześć siedem, zależy czy przed kupką, czy po kupce. <laughs> E, I miałem wpisane sto czterdzieści. No to
Mocne przekłamanie.
bardzo, czterdzieści trzy kilo, czterdzieści cztery kilo, no to tak. No i wzrost o pięć centymetrów mi dodali.
Okej, czy będziesz jakieś y, chciał ty konsekwencje wyciągnąć, jeśli chodzi o ten przykry pseudonim?
Tak, Bartusiu, wyciągnę pozwem o zniszczenie mojego dobrego imienia.
Okej, mówiłeś jeszcze wcześniej o skamach, których gdzieś tam rzekomo dopuszczał się Anaszewski. Jakbyś mógł troszeczkę więcej o tym powiedzieć.
Znaczy wiesz co, szczegółów dokładnie nie znam. Wiem, że Bartek y, chciał otworzyć działalność skamerską i z tego co wiem, udało mu się na tym zarobić trzy tysiące złotych na Allegro. Dokładnie jak to wyglądało, nie wiem, dopiero zbieram, że tak powiem, materiał od e, znajomych, z którymi chciał działać. Eee, no i
Okej, myślisz, że to są najprawdziwsi w świecie oszuści?
tak, ale y, nie pomyślał o jednej rzeczy, że za, otwierając najlepszą federację na świecie na jednoosobowej działalności gospodarczej ma przejebane.
Anaszewski.
Anaszewski.
Okej, jakbyśmy troszeczkę teraz poszli w naszym kierunku antyfaktów. Zarzucono nam, z właśnie Anaszewski zarzucił nam razem z Olejnikiem, że bezprawnie, bez zaproszenia wtargnęliśmy na galę. Jakbyś mógł powiedzieć to ze swojej perspektywy, czy rzeczywiście tak było, czy weszliśmy tam bezprawnie, czy ktoś nas chciał stamtąd wygonić, czy jednak wręcz przeciwnie, byliśmy zapraszani i chętnie udzielano nam wywiadów. Jakbyś mógł oczywiście obiektywnie o tym opowiedzieć.
Znaczy powiem ci tak, od początku miałem zapewnione, że będą tam jakieś media, tak, e, e, kanały z YouTube'a, ble, ble, ble. E, e, I nie widziałem ani jednej sytuacji, że ktokolwiek chciał was wyrzucić. Zresztą pierwszy materiał, jaki wrzuciliście z gali, to był z Olejnikiem. No to kurwa, no szanujmy się. Ale nie, nikt was nie chciał wyjebać. Chyba że na hajs. Tak jak wszystkich.
A, nam, nam nic nie, jakby nie mieliśmy, nie byliśmy ze stroną, nie byliśmy powiązani jakby z Royal Division, także nas nie oszukali. A tak szczerze powiedz, bo jesteś w takiej samej sytuacji jak inni zawodnicy. Jeszcze raz do tego wróćmy. Dostaniecie te pieniądze?
A widzisz tutaj kaktusa?
Nie bardzo.
No to nie bardzo je dostaniemy, nie? A czy z tego, co ja dowiedziałem, to dwóch zawodników ma dostać pieniądze, ci co walczyli, czyli ten taki brzydki debil gruby, który, którego będę wiecznie obrażał za te kłamstwa, które mówi, i jeszcze jakiś tam drugi, nie? Bo ogólnie typ wmawia mi, że ta gala upadła przeze mnie, że ja wysyłałem do Malczyńskich screeny już z tego, jak tematy wyglądały, to tamto, a ja dopiero dowiedziałem się od ludzi, którzy to wysyłali. No. Nie będę mówił kto, ale wcześniej wysyłali przede mną.
Okej. Przygotowujecie się wraz z innymi zawodnikami może na jakieś pozwy zbiorowe przeciwko Royal Division?
Mhm.
Czyli nie zostawicie tak tej sytuacji?
Nie ma opcji. To wiesz co, jakbyśmy my to zostawili bez echa, to oni by robili to wiecznie. Naprawdę, oni by to robili cały czas, póki naprawdę coś by się stało. Dlatego będziemy działać w tej sprawie.
Bo ogólny wydźwięk tej gali jest taki, że no nie udała się, ale wszystko zostało obrócone w żart, że gala była niewypałem, ale i tak było śmiesznie, warto było na to popatrzeć i wszyscy z takim nastawieniem będą chyba przystępować do kolejnej edycji tej gali.
Mhm.
To jakbyś chciał powiedzieć, jeśli chodzi o, no bo abstrahując już od tego, co się, co się wydarzyło na samym, na samym ringu, no bo y, te walki, które miały być, czyli walka siedmiu, walka twoja na, na, na trzech, w tym między innymi dziewczynę, no można to podpiąć pod jakiś performance, tak?
Trzech.
Pod żart, pod zabawę, pod fajne widowisko. A jak powiesz o, o tych właśnie oszustwach, które no potwierdzi się tak, że oszustwach, które zarzucacie włodarzom Royal Division, co o tym powiesz? Tym wszystkim właśnie y, osobom, które komentowały, czyli Wardęga, Gimper, y, Konopski, y, Multi, wszyscy, którzy to oglądali, co chciałbyś tym osobom przekazać, albo też większej społeczności internetowej?
Tak, e, ogólnie chciałem też powiedzieć, bo dużo osób mówi, że e, to było wszystko ustawione. Zapomniałem o tym, e, ale to nie było ustawione, to były szczere fakty. E, <laughs> antyfakty, też o tym pomyślałem, ale już stwierdziłem, nie. No, to było wszystko ustawione, nic nie było rejestrowane. No tak, to wyglądało jak jeden wielki żart, to jest prawda. Ale niestety to miało miejsce naprawdę i właśnie, teraz sobie przypomniałem jeszcze rozmowę z Bartkiem pod koniec, zanim się z nim rozstałem. Bartek do mnie, że słuchaj, zawalczysz najpierw z Matem, a potem jeszcze z Olejnikiem drugą walkę. A ja do niego, że nie ma opcji. A to dlaczego? Nie będziesz walczył? No nie, nie będę walczył w takim czymś, nie? I do mnie, jeszcze zanim to zdążyłem powiedzieć, to do mnie, że będę miał walczyć na trzydzieści procent.
Gdzie zawsze daje się sto dziesięć procent, to ja miałem walczyć na trzydzieści procent. To tak samo jak ty byś przeprowadził ten wywiad w trzydziestu procentach. Rozumiesz?
Nie wiem, nigdy tak nie zrobiłem.
Czyli zamiast dziesięciu minut wywiadu będziesz miał trzy, trzy <laughs> minuty.
Dobra, a powiedz właśnie jeszcze o tej kwestii takiej uczciwości, jak to wyglądało właśnie z twojej perspektywy, no bo y, tych, tych wszystkich osób, tych youtuberów i tak dalej nie było tam na miejscu, tylko widzieli szoty nasze z naszego kanału. Y, to też chciałbym właśnie taką prośbę dać do, do wszystkich szoterów, do wszystkich osób, które oglądają, żeby czasami wspomnieć, że to jednak kanał AntyFakty był na miejscu, no bo gdzieś to tam przez wszystkich zostało pominięte, także taka drobna sugestia, jakbyście mogli nas czasami wspomnieć, wymienić, to będzie nam bardzo, bardzo miło. <laughs> Też operator daje, daje lajka, Bartolo daje lajka.
Nie, ja dałem dwa.
Dwa lajki, dobra, też daję jednego.
Bo ja jestem ol- olbrzymim knurem, nie?
Olbrzymi którym, dobra. To też, to też powiedz właśnie, jak to wyglądało z tej strony takiej uczciwości i organizacyjnej, już abstrahując od samych walk.
Eee, organizacyjnie było dobrze do dwudziestego dziewiątego kwietnia. Wszystko mi zapewniał, wiesz, że e, ciuchy jeszcze nie przyjechały, że przyjadą, e, że przyjadą e, w sobotę, że własny kurier ze szwalni wiezie nam ciuchy skądś tam. Tak, sa- tak samo rękawice już były, rękawice już były kupione e, ze szwalni też tak samo. E, I to nie są uczciwi ludzie. Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego, tylko w sądzie się spotkamy i to będzie jedyne, co nas będzie łączyć.
Okej, okay, to rozumiem. I jeszcze ostatnie pytanie. Murem za antyfaktami?
Murem za antyfaktami.
Dzięki wielkie.
Witam Cię, Marcin, na kanale AntyFakty, ale w Twoim domu.
Witam Ciebie, Łukaszu, witam Was.
Powiedz mi, jak się czujesz po gali Royal Division?
Zmęczony, e, zszokowany, zaskoczony tym wszystkim, przemęczony i z, z niedowierzaniem, że tak to się wszystko potoczyło. Nie, nie w myśl tego, co, co sobie planowałem.
Okej, ale z- Okej, ale zaskoczony tak bardziej pozytywnie, czy bardziej taki zasmucony?
No zasmucony zdecydowanie. Ostatnie dni, teraz się uśmiecham, jestem przed kamerą i się uśmiecham, ale jeszcze wczoraj byłem zdołowany, jak to się wszystko potoczyło.
Okej, a myślisz, że otrzymasz wszystkie należności finansowe od organizatorów?
Mówisz o, wynag- o wynagrodzeniu?
Finansowym.
O wynagrodzeniu finansowym. Jeszcze w, faktury nie wystawiłem, więc formalnie, formalnie jeszcze faktura nie została dostarczona.
Tak.
No mam nadzieję, że tak, że te pieniądze otrzymam. Aczkolwiek faktycznie, jeżeli zobaczy się, zobaczyłem materiały, które są w internecie, no to jakieś obawy mam. Niemniej no liczę na to, że, że, że pieniądze otrzymam. Ja się wywiązałem z umowy i tak samo liczę na to, że organizator się wywiąże.
Czyli gdzieś tam taka lampka ostrzegawcza się u ciebie zapaliła i masz te obawy, że możesz tych pieniędzy nie otrzymać?
No tych filmów jest dosyć, nie wiem czy ich jest dużo, może widziałem ze dwa, ze trzy i no może, może tak, oczywiście może być tak, e, że te pieniądze będzie ciężej uzyskać. Ale tutaj ja mówię, no i czekam na razie. Czekam w ogóle na rozmowę z właścicielem firmy. Mieliśmy, wczoraj mieliśmy krótką rozmowę, ale to tak, taka była, nie wiem, minutowa rozmowa. Mieliśmy dzisiaj rozmawiać dłużej, niestety dzisiaj, czyli w piątek, nie udało mi się z nim skontaktować.
Okej, a właśnie kto tak naprawdę stoi za tą federacją? No bo nie jest to TomekOlejnik, jeśli chodzi o taki prawny punkt widzenia, kto jest właścicielem tej federacji.
Mówisz, mówimy nie o twarzy, tak, tylko tobie chodzi o...
Formalnego właściciela, tak twoim zdaniem.
No, formalnym właścicielem to jest osoba, która, której dane widnieją na, na stronie Royal Division, czyli to jest Bartek, Bartek Anaszewski. Jego, jego dane, N I P jest podany oficjalnie na stronie i umowę ja podpisywałem z, z Bartkiem, a Tomek jest twarzą, więc ja w ogóle z Tomkiem nie uzgadniałem żadnej takiej informacji, wszystko uzgadniałem z Bartkiem, więc Bartek jest osobą decyzyjną.
I nie ma... Okej, a masz z nim jakiś kontakt, czy właśnie jest utrudniony teraz na dniach?
No, miałem, miałem wczoraj przez, przez chwilę kontakt i mieliśmy się dzisiaj umówić na telefon. Więc wczoraj faktycznie chwilkę rozmawialiśmy, ale tu mówię, minuta.
Okej. Okej, a teraz jak to wygląda ten kontakt?
No teraz, teraz nie mam, tak? Czyli dzisiaj próbowałem się skontaktować, ale, ale się nie udało.
Okej, a czy też tutaj masz jakąś obawę, że no już może nie dojść do tego kontaktu, że nie będzie chciał jakby odbierać telefonu albo w ogóle z tobą rozmawiać?
No na razie, na razie nie, no bo tak jak powiedziałem, telefon został odebrany, dzisiaj może, dzisiaj może nie, no ale to też nie jest tak, że, yy, że mam jakieś takie wymagania, że już musi yy, ktoś tam odebrać po drugiej stronie. Yy, Póki co, póki co te, te telefony są odbierane. Nie wysyłałem maila, więc nie wiem, jak to jest, jak to byłoby, jak ty, kontakt by wyglądał w postaci mailowej, ale, ale tak jak powiedziałem, wczoraj dzwoniłem, udało mi się dodzwonić za którymś tam razem, czwartym czy piątym. Telefon został odebrany, yy, dzisiaj mi się nie udało.
Okej. E, jeśli nie otrzymałbyś pieniędzy od federacji, to będziesz wchodził na drogę sądową z Royal Division?
To znaczy tak, no to jest taka ostateczna forma.
Tak hipotetycznie, jakbyś nie otrzymał tych pieniędzy.
Hipotetycznie to najpierw będę chciał właśnie porozmawiać, skontaktować się. Ewentualnie, no są różne formy w jakiś sposób odzyskania pieniędzy. Ja powiedziałem, te pieniądze mi się należą, dlatego że wykonałem, wywiązałem się w pełni z, z umowy. A jeżeli mówimy, bo tutaj chodzi tobie o taki aspekt prawny, tak, czyli walka, walka sądowa.
Tak, tak.
No nie ukrywam i wszyscy o tym wiedzą, że to jest jakby taki chyba ostatni, ostatni punkt, więc póki co będę chciał skorzystać z innych form tutaj, no, dogadania się.
Ale będziesz jakby starał się wyegzekwować te pieniądze.
Najpierw, znaczy no tak, bo mi się należą, więc, więc nie biorę, nie, nie myślę w tej chwili pod kątem takim, że już mam zakładać sprawę sądową, bo Bo jeszcze nie.
Okej.
Tak, jeszcze formalnie, formalnie nie, nie dostarczyłem faktury, formalnie mam jakiś tam ustalony w umowie termin płatności, więc, więc ja też formalnie wszystkiego nie dokonałem. Jeżeli minie ten czas, to, no to wtedy faktycznie będę, no, będę wykonywać jakieś kolejne ruchy adekwatne do, do danej sytuacji, czy do naszych rozmów z właścicielem, czyli z Bartkiem.
Okej. Okej. Teraz powracając troszeczkę do naszej sytuacji, czyli antyfaktów. Jakbyś mógł powiedzieć tak ze swojego punktu widzenia, będąc na tej gali, czy my byliśmy tam mile widzi-, widziani jakby, czy my e, mogliśmy tam przebywać, mogliśmy nagrywać wywiady, bo pojawiły się informacje od Tomka Olejnika i drugiego właściciela federacji, że jakby bezkarnie tam wtargnęliśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ty to widzisz tak e, swoim okiem?
Że wy bezkarnie?
Że tak bez, bezprawnie wtargnęliśmy, przepraszam.
No ale y, ja większość czasu byłem na zewnątrz, bo tak poproszono, znaczy i tak było swobodniej, żeby być na zewnątrz.
Tak.
No i prawdopodobnie, ale nie no, przecież też przeprowadzałeś wywiady z Tomkiem, tak?
No tak.
I, i w środku chyba tam nie widziałem na filmikach, że on też się pojawiał, więc y, tutaj nie no, chyba nie było żadnego, żadnego problemu z tym, żebyś, żebyś mógł wejść. Nie wiem jak to, znaczy też nie było ochrony raczej, tak? Nie wiem, tam każdy mógł w zasadzie,
Nie raczej, tylko nie było ochrony.
znaczy tak, no, nie, no dobrze, ale mówię, no, to nie było ochrony, tak? Więc każdy mógł wejść.
Czy nie było tak, że jakby nie byliśmy tam mile widziani i nie mogliśmy nagrywać wywiadów?
Nie, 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 nie no przecież poruszałeś się tak jak, <laughs> tak jak ka- każdy, każda osoba z ulicy mogła, mogła wejść i mogła zobaczyć na własne oczy, jak to wszystko wygląda od backstage'u. Tam
I drzwi były tam otwarte, nie było tam żadnych zamykania jakby.
drzwi były otwarte, ale nie, był taki jakieś tam momenty, był taki moment, przypominam sobie, kiedy rozmawiałem z właścicielem, czyli z, z Bartkiem, na temat tego, jak ma wyglądać moja sytuacja z przeciwnikiem, jak mamy zawalczyć, to wiem, że wtedy na ten okres były drzwi zamknięte, także rozmawialiśmy, powiedzmy, że teoretycznie samemu. Mówię teoretycznie, bo była też ekipa, gdzieś tam sześć siedem osób wokoło, ale pamiętam, że na, ten, na tą chwilę drzwi były zamykane. Natomiast z tego, co później widziałem, to nie. To, to chyba każdy mógł wejść swobodnie, bez problemu.
Okej, dobra. Dziękuję ci za, za ten nietypowy wywiad w twoim domu.
Nie ma problemu.
Pozdrawiam cię, pozdrawiam cię serdecznie.
Pozdrawiam ciebie, pozdrawiam widzów. Cześć.